Witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Ja nazywam się Witold Tumanowicz, a ze mną jest poseł Andrzej Zapałowski. Dzisiaj spotykamy się w temacie imigracji. Donald Tusk deklarował, że nie przyjmiemy żadnych imigrantów z paktu migracyjnego. Oczywiście wszystko to były tylko i wyłącznie zapowiedzi, ponieważ trwała kampania wyborcza. Już jest po 9 czerwca, już jest po wyniku wyborczym i oczywiście można przejść do swojej standardowej polityki, czyli weryfikowania tych wszystkich oszustw. Benzyna miała być po 5,19, miała być płata wolna 60 tysięcy, miało nie być imigrantów, a okazuje się, że Urząd Wojewódzki zwrócił się do samorządowców, starostów i prezydentów, burmistrzów, aby wskazali miejsca, obiekty możliwych do wykorzystania przy masowym napływie cudzoziemców innych niż objętych pomocą na podstawie ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym. Tusk przekonywał, że nie będziemy mieli tutaj masowej emigracji, natomiast my w kampanii wyborczej pokazywaliśmy bardzo jasno i wyraźnie, że jego politycy w trakcie, gdy trwał kryzys na granicy polsko-białoruskiej, biegali tam, destabilizowali sytuację na granicy, przeszkadzali Straży Granicznej, wojsku w wykonywaniu ich funkcji, podstawowych funkcji obronnych. Natomiast to, że na okres kampanii wyborczej Donald Tusk schował tych polityków, zakazał im mówić takich niejednoznacznych tekstów, nie wystawił ponownie pani poseł Ochojskiej do wyborów, to była tylko i wyłącznie zasłona dymna, dlatego, bo wiadomo doskonale, że partia Koalicja Obywatelska to jest partia jawnie proimigracyjna, która niestety, ale zagraża bezpieczeństwu Polski, Polaków, ponieważ już widzimy to, do czego to doprowadza. Na granicy giną niestety polscy żołnierze, właśnie ranieni przez napływających nachodźców i okazuje się, że no jednak mimo wszystko jest potrzebna duża, duża pomoc, duże wsparcie na granicy, aby tych migrantów nie przyjmować. Natomiast widać, że rząd Donalda Tuska idzie zupełnie w poprzek tym zapowiedziom i będziemy mieli tylko i wyłącznie coraz to większy problem. Taki problem, jaki to widzimy w krajach zachodnich, ale o tym więcej powie mój kolega Andrzej Zapałowski. Proszę.
Szanowni Państwo, do wielu polityków w ogóle nie dociera to, tylko słyszą, ale nie przyjmują do siebie, że tak naprawdę na granicy wschodniej mamy formę quasi-konfliktu. Dzisiaj bardzo trudno jest oddzielić cywila od żołnierza. Z informacji, które do nas docierają, Rosjanie przysyłają na granicę z Białorusią byłych bojowników afgańskich. To oznacza, że zmienia się absolutnie drastycznie sytuacja. Wojsko polskie nie jest w stanie skutecznie ryglować granicy w sytuacji, kiedy za miesiąc lub dwa Rosjanie na przykład ściągną z Afganistanu z 200 tysięcy migrantów. Przypomnę, że jesienią Pakistan wyrzucił prawie 2 miliony nielegalnych migrantów z Afganistanu i ci ludzie będą punktowo w wielu miejscach atakować polską granicę. Dzisiaj mamy już informację, że prawdopodobnie Izrael zaatakuje Liban. W Libanie jest ponad 2 miliony nielegalnych migrantów, w Turcji prawie 4 miliony. Jeżeli zostanie uruchomiony szlak wschodni przez Bułgarię, Rumunię, Węgry, Ukrainę, Słowację, to ci migranci będą z kierunku południowego docierać do Polski. Ja w tamtym tygodniu byłem na granicy polsko-słowackiej i chcę Państwa poinformować, że w pasie kilkudziesięciu kilometrów nie ma ani jednego funkcjonariusza Straży Granicznej, policji. Mamy zupełnie otwarte granice. Wszyscy koncentrują się na granicy polsko-białoruskiej, która jest niezwykle ważna, ale mamy 500 kilometrów granicy z Ukrainą, 500 kilometrów granicy ze Słowacją, która jest zupełnie, proszę Państwa, nieskuteczna do obrony, zwłaszcza w takim zakresie, bo nie mamy sił ani środków. Proszę Państwa, imigranci, którzy będą się przedostawać do Polski, będą gwałtownie pogarszać bezpieczeństwo społeczne ludności. To nas czeka. I jeżeli ktoś tego nie widzi, to jest po prostu ślepy albo żyje w letargu. I mi się wydaje, że w takim letargu żyje przede wszystkim Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, ale także Ministerstwo Obrony Narodowej, bo tylko gasi pożary. Nie są w stanie przewidywać tego, co się stanie. Rząd Tuska absolutnie, proszę Państwa, tutaj się nie sprawdza. Ja w trakcie debaty nad powołaniem rządu Tuska pytałem się ówczesnego premiera, proszę powiedzieć, jak pan zabezpieczy granicę wschodnią. Nie było odpowiedzi. Proszę Państwa, to, co się dzieje dzisiaj, to są tylko polityczne deklaracje. Tak jak powiedział kolega, miało nie być migracji, będzie bardzo duża migracja. Być może do Polski trafi setki tysięcy migrantów. I dzisiaj to, że Tusk przygotowuje ośrodki dla uchodźców w ramach właśnie paktu migracyjnego, to nie jest wszystko. Prawdopodobnie nastąpi załamanie frontu na Ukrainie i z lewobrzeżnego brzegu Ukrainy znowu setki tysięcy Ukraińców przyjdzie do Polski. I do tego, jeżeli dojdzie jeszcze presja migracyjna z południa kraju, to będzie katastrofa. Rząd Tuska jest nieodpowiedzialny i kompletnie nas nie przygotowuje, nie przygotowuje społeczeństwa, nie ostrzega, nie podejmuje działań odpowiednich w tym kierunku. Proszę Państwa, jesteśmy dopiero przed prawdziwą presją migracyjną. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze tylko dopowiem, że to, do czego doprowadza cała ta masowa, niekontrolowana imigracja, to widzimy na Zachodzie niedawno no, naprawdę tragiczne obrazki, kiedy to imigrant zabił policjanta, zadźgał go nożem, kiedy widzimy różnego rodzaju innego wydarzenia, gdzie migranci po prostu dewastują, Biją. To są rzeczy na porządku dziennym i wydawałoby się, że to tylko i wyłącznie na Zachodzie, ale nawet w Polsce ostatnio widzieliśmy w Warszawie, niedaleko ulicy Ostrobramskiej, jak czarnoskóry mężczyzna demolował samochody, zaczepiał ludzi, szarpał ludzi. Do tego doprowadza. Ludzie zaczynają się coraz bardziej bać, ponieważ to niebezpieczeństwo, to zagrożenie jest coraz bardziej realne. Żądamy uszczelnienia granicy, żądamy zabezpieczenia bezpieczeństwa dla polskich żołnierzy i dla polskich obywateli. Tym powinien się zajmować rząd polski. Dziękuję. Czy są jakieś pytania?